Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Minecraft Cox PvP 13385 przez 2 i dzisiaj wam pokażę, jak poprawnie zabijać ludzi w Minecraft Premium Pocket Edition na serwerze hiplay.pl. Więc dzisiaj sobie będziemy grali, więc zapraszam was do poradnika. Więc tak, najpierw musimy znaleźć jakiegoś ludzia, żeby się z nim poklepać. I tak, pamiętajcie, gdy się klepiemy, musimy chodzić na boki i klikać lewy przycisk myszki. Tak będziemy się prawidłowo klepali. Więc wbijamy do nich, cyk, i ich klepiemy. Tak się powinno klepać. Pamiętajcie, żeby szybko ruszać celownikiem, trafiać w gości. Gdy macie 7 serduszek, jecie koksa i klepiecie się dalej, jak Minecraft Play Games.pl. Klepiemy go już liżę. Co z mnie bijesz? Nie poddawajcie się, gdy wam coś nie wyjdzie. Może go dogonicie jeszcze. Minecraft PvP Gaming.org. Klepcie go, klepcie go. Szybko, szybko. No, więc na początku nie będziecie grali tak świetnie jak ja, ale pod koniec, jak będziecie już umieli grać w Minecrafta Pocket Edition, będziecie dobrze umieli grać w gry. To wtedy będziecie mogli nawet wygrywać konkursy różne minecraftowe i będziecie klepali się prawie tak dobrze jak ja. Teraz oczywiście przeżyjemy. O nie, jednak dodałem. Nieważne, nie poddajemy się. Idziemy na inny serwer. Dobra, klepiemy się, klepiemy. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Więc tak, musicie się tak dobrze klepać jak ja, to wtedy będziecie dobrze się klepali. Więc ktoś tu mnie bije. Tak, i musicie mieć bardzo dobry komputer, bo Minecraft to wymagająca gra. Ogólnie, dobra, jemy koksa. I idziemy klepać tamtych frajerów. Ale mógł strefę założyłem. Minecraft PvP koks. O, no, więc widzicie, musicie bardzo dobrze grać. Musicie mieć skilla. Tak jak ja mam skilla. I jak chcecie, to napiszcie w komentarzu, to nagramy Minecraft Let's Play z kolegą. Ale mu strefę zakładam teraz, ale ja jestem dobry. <laughs> Zdejmę sobie, czekajcie, jak jemy sobie, to można sobie zdjąć seta, żeby nas nie zabili. A nieważne. No, więc trzymajcie się, ziomeczki. To by był koniec tego poradnika. Pamiętajcie, nie dajcie się zabijać i bądźcie bardzo dobrymi koksami PvP. No, więc ja was żegnam. Cześć, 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 cześć.